Zobaczcie, jak to jest w naszym życiu. Nie trzeba ani dawno, dawno temu, ani za górami, za lasami, żeby rzeczywiście w swoim życiu i w swoim sercu poczuć to, że stworzeni jesteśmy przez Pana Boga, żeby być radosnymi. Radosnymi poprzez zabawę, radosnymi poprzez uświadomienie sobie, że w tym wszystkim, co mnie spotyka, jest obecny Pan Bóg. Fajną mam torbę, nie? A, też wiem, wiem. Z Filipin. Żartowałem z R P A. Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, pewien chłopiec siedział sobie na ganku w towarzystwie dziadka. Rzadko uczęszczaną drogą biegnącą w pobliżu farmy nadjechał jakiś samochód z rejestracją z innego stanu. Kiedy kierowca spostrzegł siedzących na ganku, zatrzymał się, by spytać, jak dojechać do leżącego nieopodal miasteczka. Otrzymawszy stosowne wskazówki, przybysz skierował się z powrotem do samochodu. Lecz raptem zawahał się, przystanął i spytał starego niepewnie: może mi pan powiedzieć, jacy ludzie mieszkają w tej okolicy? A dlaczego pan pyta? Chciał wiedzieć staruszek. Obcy podszedł parę kroków bliżej i wyjaśnił. Właśnie wyniosłem się z miasta, którego mieszkańcy to kupa snobów. Nigdy w życiu nie spotkałem równie nieżyczliwych ludzi. Mieszkałem tam ponad rok, ale ani razu nie poczułem, że należę do tej społeczności. No cóż, myślę, że tutejsi ludzie wydadzą się panu podobni, odparł stary. Nieznajomy pożegnał się i odjechał. Wnuczek był nieco zdziwiony, ale nic się nie odzywał. Kilka godzin później przed gankiem, na którym nadal siedzieli, zatrzymał się kolejny samochód. Uśmiechnięta kobieta wysiadła zza kierownicy i podeszła, by spytać o drogę do tego samego miasteczka.
Starannie zapisała wskazówki i również zagadnęła. Proszę mi powiedzieć, jacy ludzie mieszkają w tej okolicy? Dlaczego pani pyta? Ponownie zainteresował się stary. Widzi pan, dopiero co wyprowadziłam się z podobnego miasteczka, odparła z uśmiechem. Wszyscy sąsiedzi byli tacy mili. Dzięki nim czułam się tam jak u siebie. Jakbym mieszkała w tamtym mieście od urodzenia. No cóż, przekona się pani, że tutejsi ludzie są podobni. Gdy nieznajoma odjechała, zdziwiony wnuczek zapytał: Dziadku, dlaczego zupełnie inaczej odpowiedziałeś tym dwojgu na to samo pytanie? Dziadek położył mu rękę na ramieniu i odparł: bo to postawa człowieka względem danej społeczności decyduje o tym, jak go będą traktować, chłopcze. Ludzie są wszędzie tacy sami. Macie na sobie po tym balu różne kreacje. Tak bardzo kolorowe i wystrzałowe, ale wszystkie one mogą być tymi białymi szatami z dzisiejszego dnia S D M-u. Tylko jeden warunek, że będą wybielone we krwi baranka, samego Chrystusa. To ta prawidłowa postawa wobec drugiego człowieka i otaczającego świata. Idźcie zawsze do tego źródła i niech Jezus was prowadzi. Stara chińska maksyma o przywództwie mówi: ten, kto wie, a nie wie, że wie, to śpiący i trzeba go obudzić. Ten, kto nie wie i nie wie, że nie wie, to głupiec, trzeba go unikać. Ten, kto nie wie i wie, że nie wie, to dzieciak, trzeba go nauczyć. Ten, kto wie i wie, że wie, to przywódca. Trzeba za nim podążać. Taki właśnie jest Chrystus i za nim podążajcie. Dobranoc, kochane dzieci.